Dzień dobry. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z panią Aleksandrą Piłsudską.
Witam serdecznie.
Jak się pani czuje? Wiele pani przecież przeszła.
Bardzo dobrze. Proszę do mnie mówić na ty. Będzie nam się przyjemniej rozmawiało.
Dobrze, a więc na początku chciałam zapytać o twoje dzieciństwo. Wiemy, że twoja matka zmarła, kiedy miałaś 10 lat i wychowywała cię ciotka oraz babcia. Jak wspominasz ten czas?
Właśnie bardzo ciekawe pytanie. Mimo tego, że moi rodzice zmarli bardzo wcześnie i wychowywały mnie dwie kobiety, mam wrażenie, że zostałam jednak bardzo dobrze wychowana. Zarówno pod względem patriotycznym, jak i społecznym. Babcia zakorzeniła we mnie takie wartości jak przede wszystkim patriotyzm i empatia. Moja babcia była ogromnie przywiązana do ojczyzny, była kobietą o żelaznej woli. Angażowała się w pomoc powstańcom podczas powstania w 1963. Po jego upadku żałobę narodową nosiła co prawda już do końca swojego życia.
Prowadziłaś bardzo aktywny udział w konspiracji. Przyszła ci może przez chwilę taka myśl, że jednak może się nie udać. Miałaś niekiedy tak zwane chwile zwątpienia?
Tak jak mówiłam, ja miałam dzięki babci mocno wpojoną walkę o ojczyznę. Dawało mi to adrenalinę i czułam, że coś znaczy, że robię coś dla odzyskania niepodległości. Te wszystkie podejmowane działania typu załadowywanie amunicji, ukrywanie dynamitów pod gorsetami, chowanie broni w mieszkaniach, w kościele, bardzo mnie to satysfakcjonowało. Wiadomo, czasem było poczucie, że mogłam zrobić coś jeszcze, ale czułam, że dobrze działam.
No dobrze, teraz porozmawiajmy o twojej miłości z Józefem Piłsudskim, czyli Ziukiem. Wszyscy wiemy, że nie było wam łatwo.
Moja miłość z Ziukiem była dość skomplikowana. Naprawdę się w nim zakochałam, chociaż byłam uczona od małego bycia niezależną, tak jak moja babcia. Kiedy straciła swojego męża, sama utrzymywała dom i w nim nadawała rytm życia. Kiedy go poznałam, coś się we mnie zmieniło. Oprócz o siebie zaczęłam martwić się również o niego. Wiesz, to było takie dziwne uczucie z perspektywy kobiety, która właśnie wcześniej nie miała miejsca dla żadnego z mężczyzn. Sama potrafiłam o siebie zadbać, utrzymać się ze swojej pensji. Z Ziukiem byłam dość blisko już za czasów konspiracji.
A jak miewały się sprawy w kwestii rozwodu? Maria przecież nie była chętna, żeby udzielić go Piłsudskiemu.
Oj, to była prawda. Ziuk prosił ją o rozwód kilka razy, ale ona uparcie się na to nie zgadzała. Sprawę skomplikowała dodatkowo śmierć jej jedynego dziecka, córeczki Wandy. Musiałam w tamtym momencie zrozumieć to, że mój ukochany starał się okazywać jej jak najwięcej wsparcia. Choć nic już więcej ich nie łączyło, to nadal wyjeżdżali razem do ciepłych miejsc, spędzali ze sobą mnóstwo czasu. Niezmiernie mnie to denerwowało, chociaż zawsze mnie zapewniał o swojej miłości do mnie. Te sytuacje mnie bardzo przytłaczały. Nawet kiedy urodziła się nasza córeczka, Wanda, Ziuk chciał, żeby się ją tak nazwać, na cześć swojej pasierbicy, do której bardzo się przywiązał i szczerze ją pokochał. Marzyłam o ślubie z nim, o założeniu rodziny, o normalnym domu. Niestety ze ślubem musiałam czekać aż do śmierci Marii.
A jak wyglądały wasze relacje, kiedy już Polska była wolna? W końcu był jedną z najważniejszych osób w kraju. Musiało to być nie lada wyzwanie.
Oj, to fakt, było ciężko. Oprócz mnie pokochały go tłumy ludzi. Musiałam się z nim dzielić, mimo tego, że nie zawsze chciałam. Czasami pragnęłam, abyśmy byli zwykłą rodziną, która żyje sobie powoli, spokojnie, której nikt tak naprawdę nie zna. Oczywiście wiedziałam, że po odzyskaniu niepodległości ktoś będzie musiał ustalić nowy porządek i zdawałam sobie wtedy z tego sprawę, że to będzie musiał być mój ziuk.